Witajcie w kolejnym teście. Dzisiaj zrobimy test tworzywa spoiwa P P czystego na zbiorniczek P P z ukośnik P E. Przygotujmy sobie powierzchnię. Przetestujemy na pasku, jaka będzie przyczepność do tego tworzywa. Poczekamy do ostygnięcia i spróbujemy wyrwać. Całość ostygła i sprawdzimy przyczepność. Zobaczcie, zerwanie w miejscu skończenia spawania. Półprzeźroczystym P P możecie spawać, także P P przez P E.